Czy pożyczka to rzeczywiście dobry pomysł na zasilenie pieniędzmi własnej spółki? Dlaczego jest ona dobrym sposobem na zmniejszenie efektywnego podatku z tytułu podwójnego opodatkowania? Czy wiesz, ile powinno wynosić oprocentowanie pożyczki do własnej spółki? O co jeszcze powinieneś zadbać, żeby Urząd Skarbowy dał Ci spokój? Koniecznie obejrzyj ten film. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, zasubskrybuj kanał Mistrza Podatków. Z tego filmu dowiesz się, dlaczego wielu właścicieli spółek z o.o. woli pożyczać pieniądze do spółki zamiast ustalania wysokiego kapitału zakładowego. Czy pożyczka musi być oprocentowana? Czy można pobierać prowizję przy udzielaniu pożyczki własnej spółce? Jak określić wysokość odsetek, aby fiskus dał Ci spokój? O co jeszcze zadbać, aby zastosować mechanizm Safe Harbour? Kiedy jeszcze powinna Ci się zapalić czerwona lampka, jeśli pożyczasz pieniądze własnej spółce? Zaczynamy! Pożyczka zamiast wysokiego kapitału zakładowego. Pożyczka jest często wykorzystywanym sposobem na zasilenie spółki pieniędzmi. W związku z tym, że minimalna wysokość kapitału zakładowego w spółce z o.o. to jedynie 5000 zł, wielu właścicieli takich spółek decyduje się na wpłacenie kapitału zakładowego właśnie w takiej wysokości. Co prawda nie zawsze jest to najlepsze rozwiązanie, chociażby w sytuacji, gdy na wysokość kapitału zakładowego zwracają uwagę kontrahenci lub gdy spółka stara się o zewnętrzne finansowanie. Niemniej jest to odrębny temat. Wróćmy do pożyczek od wspólników. W sytuacji, gdy spółka potrzebuje pieniędzy na przykład na inwestycje lub po prostu potrzebuje bieżących środków, wtedy udziałowcy często udzielają spółce pożyczki. Jest to bardzo wygodna i korzystna podatkowo forma zasilenia spółki pieniędzmi. Właśnie dlatego w tym nagraniu zobaczymy, jakie korzyści podatkowe płyną z udzielenia spółce pożyczki. Jednak jak to w podatkach bywa, w razie niezadbania o pewne niuanse można ściągnąć na siebie i spółkę nie lada kłopoty. Tak też bywa w przypadku podpisywania umowy pożyczki z własną spółką, o czym mówiłem w poprzednim filmie. Jeżeli zdecydujesz się na pożyczenie Twojej spółce pieniędzy, zrób to zgodnie z zasadami sztuki, żeby z jednej strony było korzystnie, a z drugiej strony, żebyś nie naraził siebie i Twojej spółki na dotkliwe konsekwencje.
Oprocentowanie i prowizje. Zanim przejdziemy do omawiania korzyści, jak i konsekwencji, zacznijmy od podstaw i ustalmy, czym jest pożyczka i czy musi wiązać się ona z oprocentowaniem. Zgodnie z artykułem 720 paragraf 1 ustawy Kodeks Cywilny przez umowę pożyczki dający pożyczkę zobowiązuje się przenieść na własność biorącego określoną ilość pieniędzy albo rzeczy oznaczonych tylko co do gatunku, a biorący zobowiązuje się zwrócić tę samą ilość pieniędzy albo tę samą rzecz tego samego gatunku i tej samej jakości. Jak widzisz, na tę chwilę nie ma mowy o oprocentowaniu. Jednak wczytując się w kolejne przepisy kodeksu cywilnego dotyczące pożyczki, dowiadujemy się, że zacytowany przed chwilą przepis nie wyłącza prawa dającego pożyczkę pieniężną do żądania od biorącego pożyczkę odsetek oraz pozaodsetkowych kosztów, czyli np. prowizji. Co do wysokości tych pozaodsetkowych kosztów, kodeks cywilny przewiduje pewne ograniczenia, jednak już tak głęboko nie będziemy w to zagadnienie wchodzić. Za chwilę, kiedy będziemy omawiać zasadę Safe Harbour, tym bardziej zobaczysz, że w tym nagraniu nie ma sensu poruszać wątku wysokości prowizji od udzielenia pożyczki. Teraz zadajmy sobie pytanie, czy pożyczka musi być oprocentowana, czy nie? Jak to w podatkach bywa? Odpowiedź brzmi, to zależy. Jeżeli pożyczka jest udzielana w ramach zwykłego zarządu majątkiem prywatnym, czyli mówiąc prostym językiem, prywatnie przez osobę fizyczną innej osobie fizycznej, wtedy pożyczka może być nieoprocentowana. I jeśli w takich okolicznościach pożyczkobiorca odda pożyczkodawcy tylko kapitał, to nie pojawi się u biorącego pożyczkę przychód z nieodpłatnych świadczeń z tego tytułu, że nie poniósł on kosztu odsetek. Natomiast jeśli pożyczka jest udzielana przez podmiot gospodarczy lub podmiotowi gospodarczemu, wtedy już powinna być oprocentowana. Za chwilę odpowiemy sobie, w jaki sposób. Zanim do tego przejdziemy, utrwalmy sobie na przykładzie konieczność oprocentowania pożyczki lub brak takiej konieczności. Pani Kasia na gruncie prywatnym pożycza pieniądze panu Sebastianowi. Nie ma znaczenia, czy te osoby są ze sobą spokrewnione. W tej sytuacji pożyczka może być nieoprocentowana i pan Sebastian nie będzie miał obowiązku rozpoznać przychodu z nieodpłatnych świadczeń, a co za tym idzie, nie zapłaci podatku z tego tytułu. Jeśli jednak pani Kasia pożyczy pieniądze np. spółce z o.o., wtedy pożyczka musi być oprocentowana. Za chwilę dowiesz się, w jaki sposób. Co ważne, gdyby taka pożyczka nie była oprocentowana, wtedy spółka musiałaby rozpoznać przychód z nieodpłatnych świadczeń i zapewne zapłacić CIT.
Wysokość odsetek. Sięgnijmy ponownie do ustawy Kodeks Cywilny. Analizując artykuł 359 tejże ustawy, znajdujemy odpowiedź na pytanie, jaka jest wysokość odsetek ustawowych i odsetek maksymalnych. Odsetki ustawowe są ustalane w wysokości stopy referencyjnej Narodowego Banku Polskiego plus 3,5 punktu procentowego. Na dzień tworzenia tego nagrania, 16 września 2023 roku, stopa referencyjna wynosi 6%. Tak więc, jeśli do tego dodamy 3,5 punktu procentowego, to odsetki ustawowe wynoszą 9,5%. Natomiast odsetki maksymalne nie mogą w stosunku rocznym przekraczać dwukrotności wysokości odsetek ustawowych. Czyli bazując na wartościach, które przed chwilą zostały podane, odsetki maksymalne na dzień nagrania tego filmu wynoszą 19%. Od razu Ci powiem, że jeśli wysokość odsetek z tytułu umowy pożyczki, załóżmy od kogokolwiek do spółki z o.o., przekroczy wysokość odsetek maksymalnych, wtedy część kwoty odsetek nie będzie kosztem uzyskania przychodów spółki. W takiej sytuacji trzeba będzie wyliczyć proporcje, aby ustalić, jaka część kwoty odsetek mieści się w granicach odsetek maksymalnych, a jaka nie. Dlaczego pożyczka do spółki opłaca się podatkowo? W sytuacji, gdy wspólnik udzieli spółce pożyczki, odsetki od niej co do zasady będą kosztem uzyskania przychodów, a co za tym idzie, pomniejszą dochód spółki. Natomiast przychód wspólnika z tytułu otrzymanych odsetek będzie opodatkowany 19% podatkiem Belki. Istotną informacją jest, że płatnikiem tego podatku jest spółka, która odprowadza za wspólnika ten podatek. To dlatego podatnik, czyli wspólnik, nie będzie musiał rozliczyć się z tych odsetek w swoim zeznaniu rocznym. Napisz w komentarzu, do kiedy spółka będzie musiała zapłacić podatek Belki do Urzędu Skarbowego z tytułu tych odsetek. Obiecuję, że odpiszę. Jeszcze warto wspomnieć, że pożyczka od wspólnika do spółki z o.o. jest zwolniona z podatku od czynności cywilnoprawnych. Z punktu widzenia efektu obniżenia podwójnego opodatkowania wydaje się, że najlepiej jakby odsetki były jak najwyższe, ponieważ podatek od odsetek wynosi 19%. Chodzi o to, że podatek jest płacony na jednym poziomie, a nie na dwóch, tak jak w przypadku podwójnego opodatkowania. Na dodatek 19% podatek jest niższy niż 26,29% w przypadku podwójnego opodatkowania, o ile mówimy o spółce z o.o., która rozlicza się na 9% CIT. Skoro mówimy o wysokości opodatkowania, zachęcam Cię do pobrania za darmo naszego autorskiego kalkulatora podatkowego. Link znajdziesz w opisie.
Zasada ceny rynkowej. Pamiętaj, że relacja między Tobą a Twoją spółką to relacja między podmiotami powiązanymi. Z ustaw o podatkach dochodowych wynika, że podmioty powiązane mają obowiązek ustalać ceny na warunkach, które ustaliłyby między sobą podmioty niepowiązane. Inaczej mówiąc, jeśli nawiązujesz relację z własną spółką, w tym udzielając tej spółce pożyczki, masz obowiązek przestrzegać zasady ceny rynkowej. I tutaj pojawia się pytanie, czy pożyczając pieniądze do spółki możemy ustalić oprocentowanie na poziomie maksymalnych odsetek, czy może powinniśmy sprawdzić, jakie jest aktualnie oprocentowanie w przypadku pożyczek bankowych. Ustawodawca pomógł nam ten dylemat rozstrzygnąć przez wprowadzenie do ustaw o podatkach dochodowych przepisów dotyczących mechanizmu bezpiecznej przystani, czyli safe harbour. Safe harbour. Ten mechanizm polega na tym, że organ podatkowy odstępuje od określenia dochodu spółki w zakresie wysokości oprocentowania pożyczki, mówiąc potocznie, da spółce spokój, jeżeli łącznie spełnione są następujące warunki. Po pierwsze, oprocentowanie w ujęciu rocznym na dzień zawarcia umowy pożyczki ustalane jest w oparciu o rodzaj bazowej stopy procentowej i marże określone w obwieszczeniu ministra właściwego do spraw finansów publicznych aktualnym na dzień zawarcia tej umowy. Już tłumaczę z języka ustawy na nasze. Chodzi o ustalenie wysokości oprocentowania zgodnie z wytycznymi. Z obwieszczenia na 2023 rok w pewnym uproszczeniu wynika, że oprocentowanie dla pożyczki udzielonej w polskich złotych powinno być ustalone w następujący sposób. WIBOR 3M lub WIRON 3M plus marża od 2,4 do 2,9%. Po drugie, nie przewidziano wypłaty innych niż odsetki opłat związanych z udzieleniem lub obsługą pożyczki, w tym prowizji lub premii. Teraz wrócimy do tematu pobierania prowizji od udzielonej spółce pożyczki. Jeśli chcesz stosować się do mechanizmu Safe Harbour, nie powinieneś pobierać prowizji od pożyczki do własnej spółki. Natomiast odsetki jak najbardziej powinieneś określić w umowie i już wiesz, jak to zrobić. Po trzecie, pożyczka powinna zostać udzielona na okres nie dłuższy niż 5 lat. Po czwarte, łączny poziom zobowiązań albo należności w przypadku podmiotów powiązanych powinien być niższy niż 20 milionów złotych. I po piąte, pożyczkodawca nie jest podmiotem mającym miejsce zamieszkania, siedzibę lub zarząd na terytorium lub w kraju stosującym szkodliwą konkurencję podatkową, czyli w tak zwanym raju podatkowym.
Tak więc przy udzielaniu pożyczki własnej spółce warto stosować się do mechanizmu Safe Harbour. Nie ogranicza on za bardzo swobody udzielania pożyczki własnej spółce. Czy zgodzisz się ze mną, że przy stosowaniu Safe Harbour odsetki od pożyczki wcale nie są tak niskie? Ponadto, odnosząc się do kwoty samych odsetek, wspólnik osiąga w legalny i bezpieczny sposób korzystniejsze warunki transferu pieniędzy ze spółki niż w przypadku, gdyby doszło do wypłaty dywidendy i zastosowanie miałaby zasada podwójnego opodatkowania. Ciekawa historia wspólników pożyczkodawców. Jeszcze powiem Ci ciekawą historię. Kiedyś spotkałem się z taką sytuacją, że wspólnicy zastanawiali się, w jaki sposób przetransferować pieniądze ze spółki z o.o. do swoich majątków i skrupulatnie liczyli poziom efektywnego podatku dla wielu wariantów. Co zadziwiające, nie brali pod uwagę, że mogą zwrócić sobie pożyczkę. W tej sytuacji zwrot kapitału w ogóle nie podlega opodatkowaniu, tylko odsetki są opodatkowane 19% podatkiem Belki. Reasumując, ci wspólnicy zastanawiali się nad różnymi sposobami transferu pieniędzy ze spółki, a w zasięgu ręki mieli możliwość przekazania środków praktycznie bez podatku. Uważaj na ceny transferowe i estoński CIT. Na koniec chcę Cię przestrzec przed dwoma istotnymi kwestiami, aby w pewnych okolicznościach zapaliła Ci się czerwona lampka. Uważaj na wysokie kwoty pożyczek. Przy pożyczce lub kilku pożyczkach między podmiotami powiązanymi, jeśli kwota jednorodnej transakcji przekracza w roku podatkowym 10 milionów złotych, pojawią się obowiązki związane z przekazywaniem naczelnikowi Urzędu Skarbowego informacji o cenach transferowych. Może też pojawić się obowiązek sporządzenia lokalnej dokumentacji cen transferowych. I jeszcze druga kwestia. Jeśli myślisz o estońskim CIT, to ze względu na przepisy o ukrytych zyskach pożyczka od wspólnika do spółki, a tym bardziej od spółki do wspólnika, nie jest dobrym pomysłem. Ale to już jest temat na osobny odcinek. Przy okazji daj znać w komentarzu, czy chciałbyś, abym przygotował dla Was film na ten temat. Dziękuję Ci za obejrzenie tego nagrania, a teraz przejdź do opisu i kliknij link, aby odebrać nasz darmowy kalkulator. Pozdrawiam Cię serdecznie. Marek Golec.